Hej, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku z gry Farming Simulator 19, w którym to będę chciał wam zaprezentować mapkę Zdziechów. Mapka prezentuje klimaty stuprocentowo polskie i rejony Mazowsza. Najważniejsze informacje, jakie tutaj możemy z tej mapki ogarnąć, to jest chyba to, że była na ModHubie, już jej nie ma. Nie wiem dokładnie z jakich powodów, przyczyn i tak dalej została usunięta z ModHuba, prawdopodobnie gdzieś tam jakieś prawa autorskie bądź cokolwiek w tym stylu zostało złamane i mapka została usunięta po zgłoszeniu pewnie uczestników czy tam użytkowników oficjalnego ModHuba. Bardzo ważnymi informacjami jest również to, że mamy na mapie 5 wiosek, 5 farm, 124 pola z łąkami, 165 pól uprawnych, 12 punktów sprzedaży. Nie rozumiem to właśnie to 124 pola z łąkami i 165 pól uprawnych. No zobaczymy, jak to później na mapie wygląda jeszcze. Mamy BGA, nowe uprawy, lucerna, żyto, pszenżyto, koniczyna, trzcina cukrowa. Trzcina cukrowa jako nowa uprawa? Chyba nie bardzo. No jest już trzcina cukrowa przecież w FS-ie, także nie wiem, czemu została tutaj wymieniona jako nowa uprawa. Dwa lasy, misje na polach, multiteren, nowe oświetlenie mapy, animowane drzwi i światło, automatyczne oświetlenie po zmroku, nowe tekstury drzewa, uprawy i ziemi. Nowe tekstury podłoża do malowania, to sobie później zobaczymy, bo tu mamy wymienioną na przykład kostkę brukową. Ustawiany silos na farmie, dwa punkty wodne, dwie stacje benzynowe, punkt skupu wapna, chyba sprzedaży, punkt sprzedaży obornika, punkt skupu obornika. To jest to samo. Ja nie wiem, czemu ktoś tak wymienił to podwójnie, czy mamy kilka takich punktów. Ruch uliczny, zgodność z porami roku, krzewy, maska śnieżna, czytelne PDA, latający orzeł, zgodność z DLC Precision Farming. Dźwięki na mapie. No i teraz tak, najważniejsze co tutaj jest, to pierwszy raz spotykam się z czymś takim w opisie, że mamy zgodność z precyzyjnym farmingiem. No oczywiście zgodność z porami roku to już jest chyba standard, bo jeżeli ktoś nie wydałby mapki, która jest zgodna z porami roku, no to totalnie byłoby to bez sensu wydawanie takiej mapki. Co ja chciałbym zobaczyć, to przede wszystkim tak, Ctrl G, żebym mógł sobie tutaj aktywuj ustawianie obiektów, sklep. Zobaczmy te nowe tekstury, nie? Mamy coś takiego. Mamy kostkę. Coś takiego mamy. Tu są standardowe tekstury już. To jest to samo. No i to chyba by było na tyle, nie?
Ta chyba jest jeszcze nowa. Z tego co mi się wydaje. No i tu już mamy chyba właśnie kostkę. Tak, zrobiliśmy już kółeczko. No kostka wygląda, powiem szczerze, naprawdę ja się dziwię, że twórcy gry, czyli Giant Software, nie dodają właśnie nowych tekstur tutaj do malowania. Mamy tutaj jeszcze o taką małą kostkę. A to chyba już jest. A nie, tą, tej nie widzieliśmy. Taką. No, więc ja się dziwię, że tutaj twórcy właściwie nie dodają żadnych nowych tekstur do malowania na mapie. Jak to wygląda w momencie, gdy zaczynamy? No ja tutaj mam swój dom, ale ten teren niestety nie należy do mnie, więc jak zaczynamy nowym rolnikiem i tak dalej, to no nie mamy żadnego gospodarstwa. Są gospodarstwa postawione, jednakże w momencie, gdy te gospodarstwa są postawione, wchodzimy na mapę, to te budynki tak jakby już należą do nas. Możemy to sobie wszystko sprzedać i gdzieś tam stawiać swoje gospodarstwo od nowa. Ja z tego co widzę, to tutaj mam na przykład gospodarstwo na krowy. Tutaj mamy na świnie, tu było gdzieś na kury, tu mamy kury i gdzieś pewnie będzie jeszcze na owce, ale nie mogę znaleźć. Dobra, owce nie są aż tak chyba ważne dla nas tutaj. Większość i tak bazuje chyba na... Mamy kupno obornika. Lećmy dalej po tych punktach. Skup zbóż, sprzedaż obornika. No to faktycznie, no były po prostu wymienione skupy. Handlarz zwierzętami. Tutaj mamy wodę do pobierania. Skup zbóż, skup słomy, biogazownia, polmlek, czyli tutaj pewnie mleko się sprzedaje, przędzalnia. Więc bardzo fajnie ta mapka wygląda na chwilę obecną. Kolejna sprawa, tak jak mówiłem, w momencie gdy zaczynamy z maszynami takimi troszeczkę średnio na polskie gospodarstwa, więc ja bym sobie radził właściwie zacząć w takim stylu, ale sprzedać wszystko w cholerę, w sensie prócz tych budynków może, sprzedałbym to wszystko w cholerę, te maszyny i kupił po prostu maszyny, które są odpowiednie na nasze gospodarstwa. Czy mamy jakieś tutaj nowe budynki? No na pewno te budynki, które są postawione na mapie, które możemy sprzedawać, są jak najbardziej dodane do tego, żebyśmy mogli gdzieś tam w sklepie je sobie stawiać. Co do nowych tekstur, to... O, on już jest podpięty. Pierwszy raz się chyba spotykam, że maszyna już jest podpięta, wiecie. Co do nowych tekstur, to się musimy oczywiście przejechać. Mamy do dyspozycji tutaj właśnie tego Fendzika, mamy Massey Fergusona, jeśli chodzi o kombajn, mamy tutaj Valtrę taką w wersji czarnej, więc bardzo, no świetnie wygląda, nie? Naprawdę. Co my tu jeszcze mamy? No kombajn, dobra. Może podjedziemy sobie gdzieś tam obczaić tekstury. Tu mamy silos, w ogóle jesteśmy na gospodarstwie od świń. No ja na przykład wolałbym tutaj, bo to gospodarstwo naprawdę świetnie wygląda. Ja bym tutaj wolał sprzedać to chlew dla świń, który wygląda następująco. Może wam właśnie jeszcze pokażę w środku, jak to wygląda. Ja bym wolał sprzedać chlew dla świń, a kupić właściwie pastwisko dla krów, pewnie. No bo ja jakoś nie jestem tutaj za hodowlą świń. Nowe tekstury, nowe oświetlenie. Oświetlenie jest takie, że tak powiem, troszeczkę może Kurczę, nie wiem jak to nazwać, ale w normalnym na przykład oświetleniu w oryginalnych mapkach to oświetlenie jest jaśniejsze, mi się wydaje. Tutaj jest na przykład narąbane dużo cieni, tak mieliśmy chyba nie na Wysokim Brodnie. No nie pamiętam teraz nazwy mapki, ale mieliśmy też taką sytuację właśnie na jednej z mapek, że no po zmroku była no totalna ciemność, taka, że no nic tutaj nie szło zauważyć. Ładnie tutaj wygląda, bo te cienie naprawdę dosyć ciekawie się prezentują. Są mocno wyostrzone, więc podejrzewam, że jak będzie noc, to tak samo jest jak na tamtej mapie właśnie. O, mamy tutaj teksturę soi. Sobie mogę ten czas trochę przewinąć. Ja nie wiem, czy w ogóle mamy włączony wzrost roślin. Już sprawdzamy. Chwasty, chwasty. Szybki mamy. No to dobra. To zobaczmy, jak tutaj będzie nam sobie soja rosła. Tekstura wygląda w taki sposób. Chwasty to wiadomo, też są. Mamy szybki wzrost roślin, więc zaraz powinno urosnąć. Tutaj mamy kukurydzę i też jeszcze rośnie. No i soja też nadal rośnie, ale tekstura i tak się różni mega od tej, którą mamy w farmingu. Tam z tego co mi się wydaje będzie... A tutaj już mamy gotową soję, tak? Ona jest podobna do tej chyba tekstury, która jest na Wysokim Brodnie, z tego co mi się wydaje. Chociaż nie, różni się. Inna jest troszeczkę. Mapka dosyć ciekawie, fajnie się prezentuje. Jeżeli sobie tutaj obczaicie, no to tak jak mówiłem, macie kilka miejsc na gospodarstwo do postawienia. Jeśli chodzi o tereny, no to na przykład ten tutaj ma 15 hektarów, więc tutaj mapka jest jak najbardziej na małe, średnie i duże maszyny, bo no na przykład małe pola możemy tutaj mieć takie w okolicach hektara. Tu mamy prawie 2 hektary. Co dalej? No tutaj mamy takie małe, tu mamy małe pole, więc myślę, że na pewno każdy się tutaj na tej mapce odnajdzie. No tutaj niestety ten teren nie został podzielony, więc jeżeli byście chcieli na przykład skorzystać z tych pól tutaj, to musielibyście kupić całe to dookoła, które kosztuje 180, czekajcie, czekajcie, 6000? Co? 6000? No nie, no serio? Ktoś tu chyba zapomniał kilku zer dodać. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tutaj mamy coś niby łąkę, ale nie do końca. No te tereny są takie też krzaki. O, tutaj mamy na przykład łąki, nie? Tu są łąki, no to się zgadza. Tereny nie są wszystkie do końca jakoś super wykorzystane. Może się jeszcze przelecimy właśnie po gospodarstwie od krówek. Siemanko krówki. Ja już tutaj sobie pozwoliłem wcześniej zajrzeć.
No i niestety, ale no krówki stoją już, nie? O ile w chlewie krów nie, świń nie mieliśmy, no to tutaj już mamy krówki. Na pewno trzeba by tutaj sobie było postawić silos na kiszonkę i silos na zboże. Chyba że zboże od razu byśmy sprzedawali, bo nie ma od razu. Więc no tutaj trzeba by było takie rzeczy sobie postawić. No i miejsce gdzieś tam do spania. Mamy jakieś szopki. No i przede wszystkim chyba dźwięki trochę się nie zgrywają w momencie, gdy otwieramy, bo zobaczcie. No można by było powiedzieć, że niech będzie, że się troszeczkę zgrywają, troszeczkę się nie zgrywają, ale jest to całkiem ciekawie. Znając się, tam na górę też możemy coś wrzucać. Ja tam teraz nie wskoczę, bo nie ma jak, za mały jestem. Ciekawe, czy tu po drabinie możemy w ogóle chodzić. No jakoś nie mogę tam wejść. O jest, dobra. No mega plusik na to, że te drzwiczki są też otwierane, nie? Bo tutaj na przykład możemy... No szkoda, że nie ma takiego podajnika i tutaj nie układa się nam automatycznie, właściwie bele nie układają, nie? Byłoby to mega, mega fajne. Ja oczywiście na mapce może coś tam pogram. Zobaczymy, może coś tam pokosimy. Na start nie dostajecie żadnego pola, tak jak mówiłem, więc musicie sobie kupić, macie 100 tysięcy, dlatego ja proponuję właśnie sprzedać maszyny, które dostaliście tutaj, a kupić na przykład coś mniejszego, coś na takie naprawdę na mały start. Myślę, że troszeczkę zaoszczędzicie, ale też nie za dużo, chyba że sobie właściwie no, dodacie jakieś tam ciągniki na przykład z modyfikacji, jakieś tam ursusiki i tak dalej, co myślę, że pomoże wam w początkowej rozgrywce. Jeżeli wam się mapka podoba, to oczywiście możecie napisać w komentarzach. Link do mapy znajdziecie w opisie również. Dajcie znać, czy będziecie grać na tej mapce, czy jesteście zainteresowani graniem na tej mapce w ogólnie i co o niej sądzicie. Trzymajcie się, pozdrawiam, do następnego. Hej, hej!